W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Trzebiatowa. Za mną jest kolejowa wieża ciśnień. Trzebiatów, miasto wspaniałych zabytków, pięknych murali i dobrych ludzi. No, jestem przy kolejowej wieży ciśnień. To już jest ostatni punkt programu zwiedzania, jaki sobie zaplanowałem. Obiekt PKP, zakaz wstępu. Także popatrzymy sobie, obejrzymy co można. Bardzo ładna, z cegły. Wejdźmy ją troszeczkę z dalszej odległości, żeby mieściła się cała w kadrze. O, z tej strony jeszcze ładniejsza. Jeszcze ładniejsza. No już mam sfilmowanych kilka wież ciśnień, także ta będzie kolejna do kolekcji. Tam na górze, nie wiem, zbyt dobrze nie widzę, ale tak chyba to jest 1900 chyba szósty rok na chorągiewce. Jak coś to ewentualnie jeszcze doczytam gdzieś w internecie, żeby wam potwierdzić te informacje. No bardzo ładna. No tutaj sobie wejdę w taką ścieżkę wydeptaną. Muszę uważać, bo już w ubiegłym tygodniu kleszcza zaliczyłem, także będę musiał się potem znowu pooglądać dokładnie. No tutaj trzeba uważać, bo tu jest jakaś studzienka zapadnięta, żeby tam nie wpaść. Tak ona się tutaj prezentuje od tyłu. Ale powiem wam, że te okiennice, no szkoda, że to powyrywane tam zostało. No tutaj w dole rzeczka, młynówka.
A tutaj jak to wygląda? Da się tam jeszcze gdzieś bliżej podejść? No, tu wszystko zamurowane już jest. Ktoś próbował wykuć dziurę, ale zobaczcie tutaj na tą cegłę. No cudowna. Cudowna jest ta cegła. Tutaj muszę uważać, bo żebym w jakąś minę znowu nie wszedł, bo takie miejsce raczej nieciekawe. No ale naprawdę ta cegła robi wrażenie. Jak ona jest ładnie wypalona, jeszcze pomalowana chyba jakimś takim, jakąś emalią. No piękna. No naprawdę piękna wieża. No to wyłażę stąd. No troszeczkę z bliska popatrzmy jeszcze tam przez to okno, tam kolejny strop. No piękna. No to sobie zerknijmy jeszcze na torowiska, peron i tam mamy dworzec kolejowy w Trzebiatowie.